Siema, jestem Szymon, a to kanał o inwestycjach na Steamie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co się działo z Deaglem Hill Treated po wyrzuceniu go przez Valve, ale tak trochę nie do końca. No jak wiecie, dobiegł końca limitowany czas dostępności tego Deagla. No ale okazało się, że Valve wprowadziło coś takiego jak ostatnia szansa. Czyli na przykład jeżeli chciałeś sobie uzbierać na tego Deagla, ale nie uzbierałeś w czasie tych 90, no tam około 100 dni chyba był, czy coś mniej więcej, nie pamiętam dokładnie ile, ale mniej więcej tyle był w grze. I teraz Valve zrobiło coś takiego, że można go odebrać w każdej chwili po tym czasie, ale tylko jeden raz, więc jest to taka jakby ostatnia szansa. Wiele osób spekulowało, że pojawi się na przykład nowy skin limitowany albo coś w tym stylu, ale okazało się, że prawdopodobnie takowy się nie pokaże, przez co mamy ostatnią szansę na tego Deagla. I dlatego jest on limitowany. Wiele osób myślało, że po prostu zniknie z gry i pojawi się coś zupełnie innego, no więc to by było całkiem fajne, bo supply już by się nie mógł powiększać. Więc supply może się jeszcze zwiększyć, no i moi drodzy, supply się coraz bardziej zwiększa. Patrząc na to, jak prezentował się nasz supply odnośnie ostatniego odcinka, to był on troszeczkę mniejszy. Widać, że przez te ostatnie dni narobiło się tych digli zdecydowanie więcej. Patrząc, że teraz mamy opcję ostatniej szansy, ten supply jeszcze się zwiększy, więc ta inwestycja coraz gorzej po prostu wygląda. Jak widzimy, cena mówi praktycznie to samo co ja, no bo rynek zweryfikował, że raczej dobrą inwestycją to tutaj nie będzie. Patrzymy na cenę tego Deagla, no to tutaj widzimy taki lekki trendzik wzrostowy. No oczywiście tutaj były piki, bo ten Deagle miał wylecieć, no i ostatecznie nie wyleciał, więc chociaż w teorii można powiedzieć, że wyleciał, ale aczkolwiek przez prawdopodobnie całe istnienie Armory Passa będziemy mieć go dostępnego. Wiele osób też spekulowało na temat tego, że na przykład ta ostatnia szansa może potrwać parę godzin i tylko tyle z tego będzie, ale ja twierdzę, że po prostu będziemy mieć taką sytuację do końca gry, że na przykład jeżeli ktoś jeszcze nie odebrał sobie Deagla, no to będzie mógł go kupić i odebrać do końca Armory Passa. Jak długo ten Armory Pass potrwa? No moim zdaniem, no już całkiem niedługo. Ale czy to będzie 2 miesiące, 3 miesiące? To zobaczymy dopiero w praktyce. To by było na tyle. Ja już od jutra o 19:30 postaram się wrócić z normalnymi odcinkami, więc zachęcam do subskrypcji kanału.